Cześć, witajcie. A dzisiaj troszeczkę z takiej innej perspektywy, w kontrze do tego, co robiliśmy ostatnio. Jak możecie sami zauważyć, znajdujemy się właśnie w kabinie naszego konia pociągowego, jakby tak można było nazwać, czyli Case'a Quadtraka. Wpadłem dzisiaj na kilka godzin zmienić tutaj kolegę operatora właśnie tejże maszyny przy uprawie pożniwnej. Wow, przy dosyć ciężkiej uprawie pożniwnej, jak sami możecie zauważyć. Idzie uprawa głęboka właśnie tym agregatem głęboko uprawowym po rzepaku. Tutaj na jednym z gospodarstw się aktualnie znajdujemy. Jest sucho, jak widać. No ale jakoś to uprawiać trzeba. Troszeczkę deszczu spadło w ciągu dwóch ostatnich dni, ale jak popatrzycie na to pole, to raczej ciężko stwierdzić, że tutaj jakiekolwiek opady były, więc no... Jest jak jest. Także jest godzina 17:30, ja dzisiaj cały dzień robiłem inne rzeczy, bo tam troszeczkę serwisu maszyn, robiłem serwis właśnie tego zestawu wałów, tego starego. Musiałem pospawać ramy w kilku miejscach, już były jakieś drobne pęknięcia. Potem wymieniałem olej w 690, to tutaj kolega, który nim jeździ, case'em właśnie, tam się dzisiaj wcześniej zerwać musiał i się pytał, czy bym go nie zmienił. Ja mówię, że nie ma problemu. Tak więc z racji, że ten kolega taką też prośbę wystosował, ja nie miałem powodów, by temu odmówić. I dlatego się widzimy z kabiny właśnie tego case'a. Nie wiem tak naprawdę, jak długo będę działał, nie jakoś pewnie strasznie długo, z racji, że jutro też mam trochę do roboty. Jutro jest sobota, jutro czeka mnie troszeczkę orki. W sumie więcej jak troszeczkę, bo mam dużo do wyorania. Kilkadziesiąt hektarów. Jakiś telefon do mnie dzwoni, ale to nie jest nic pilnego. To jacyś naciągacze z sieci telekomunikacyjnych. Więc tak to wygląda. Żniwa mamy na ten moment zakończone. Zakończyliśmy wszystko, co związane z jęczmieniem ozimym. Jęczmień ozimy wykoszony. Ja już nic wam więcej nie dogrywałem z racji, że już nie byłem na polu, tylko byłem na hali, podpychałem rzepak.
Nie rzepak, a jęczmień, przepraszam. Podpychałem jęczmień na pryzmie, więc tam akurat nic ciekawego nie było, więc nie było co nagrywać. Czekamy na wjazd pszenicy. Pszenica jeszcze nie jest do końca gotowa. Rzekomo w przyszłym tygodniu są takie plany, by takie próby podejmować, więc zobaczymy. Też nie wiem, co ja będę robił, więc bardzo możliwe, że w przyszłym tygodniu... Wow! Właśnie to jest tak, że jak on ma za ciężko, skrzynia już ma za ciężko, to wtedy się sam zatrzyma po prostu, żeby skrzyni nie przeciążyć nazbyt. Widzicie, jak jest bardzo twardo. Widzicie, 600 koni prawie na gąsienicy. Ma problemy z pociągnięciem tych 6 metrów, więc no jest naprawdę ciężko, jest twardo, no trzeba tego deszczu trochę spadło, ale to jest nic względem tego, czego potrzeba. Mam też delikatny problem z kamerką z GoPro, którego używam, bo coś się dzieje z nim, że się przegrzewa. Zamieniłem kamerki, zamieniłem taką samą, jaką mam i pożyczyłem drugą od mojego przyjaciela Bartka, tamtą, którą mam. To jest siódemka, ta też jest siódemka GoPro Hero Black 7. Ponieważ w tamtej mi się zepsuł ekran, myśleliśmy, że się uda go naprawić, okazuje się, że się naprawić nie da. On mi dał to w formie zastępczej i ta z kolei też już po swoich przejściach jest, ma tendencję do przegrzewania się niestety. Tak więc niekiedy nie zdając sobie sprawy, że nie nagrywam, wciąż nagrywam, a kamerka jest zawieszona, no ale będę się starał na to zwracać uwagę i obserwować, żeby takie sytuacje nie miały miejsca, żeby tego materiału jak najwięcej zgromadzić. Tak więc tutaj uprawiamy, niedużo mi zostało na tym kawałku już, plus jeszcze poprzeczki. Później będziemy się przenosili dalej. Okej, jestem już po zrobieniu wszystkich odcinków, wszystkich prostych przejazdów na tym polu, więc teraz będziemy się brali za robienie poprzeczki. Tutaj można zrobić w case'ie tak, że się objedzie raz poprzeczkę dookoła i teoretycznie ona już później powinna się sama nam chcieć, no, kolejne przejazdy powinny iść w linii obok siebie, więc zobaczymy, czy nam się uda tego dokonać. Będzie pewnie twardo. Jest twardo jak cholera. Zejdziemy mu z ogranicznika obrotu. Ale trzeba troszeczkę będzie podnieść po prostu. I jakoś idziemy powoli. No, jak zgłębimy, to nie chce iść.
No jest twardo na tych poprzeczkach, dlatego moim zdaniem trzeba to raz na jakiś czas wyorać, bo nawet uprawa teoretycznie takim agregatem jak ten, który widzicie głęboko idzie w ziemię. Ale co z tego, ja to płytko zrobię. Jak to i się nie ma co dziwić temu, dlaczego potem na tych poprzeczkach rosnąć nie chce. Staram się na tyle, ile się da to zgłębiać. To już idziemy na pełnej głębokości. Muszę te rozmiary tego gada wyczuć, żeby na tych poprzeczkach jak najsprawniej te przejazdy robić. O, tu już nam się trochę przypchało. Z tej strony. To nie bez powodu, bo zostawili cholera jasna słomę z tego. Z rzepaku. Nie zebrali wszystkiego. I dlatego się zapchało. No i nic, trzeba spauzować. I trzeba to rozciągnąć. Cofanie tym też jest zabawne, bo trzeba tą kierownicą uważać, jak się operuje, żeby tym nas tak nie szarpać. Tu się łamie na pół. Kurwa. Śmiesznie, o tak. No i w dół teraz i ogień na tłoki.
I na przykład już tak twardo nie jest i idzie elegancko. Można mu nawet i ósemką chce iść. Przecież wtedy z obrotów trzeba zejść. Bo tutaj na tym ograniczniku obrotów, że do 1800. Ja sobie pozwoliłem to wyłączyć, żeby na poprzeczce to usprawnić. On tak chyba nie robi, bo on wtedy więcej żłopie ten case paliwa. No zobaczymy, czy mi się ten zapis ścieżki udał tak jak trzeba. Tutaj to pole jest takie o takim kształcie troszeczkę owalnym, że nie ma takich prostokątnych poprzeczek, znaczy kwadratowych, czy właśnie prostokątnych kształtów poprzeczek. Troszkę wolniej. A ja go szybko wyczuję i będzie już. Tu pewnie będzie twardo. Czuć od razu po obrotach. A tam jest mokro, bo jest przerwany chyba drenaż. No weźmy to z obrotów, cyk. Na wyższych obrotach jakoś sobie radzi. A zobaczymy jak tutaj na tym mokrym. I już koła buksują. Koła gąsienicy. Ale jakoś przeszedł. Tutaj na rogu tego pola, dokładnie tu gdzie jest ta trawa na wiosnę, się zagrzebałem Land Roverem, jak przyjeżdżałem sprawdzać, czy gołębie żrą rzepak. To musiał mnie tutaj taki facet przyjeżdżać ciągnikiem wyciągać. I to jest to miejsce chyba, gdzie się zagrzebałem, tu gdzie ten bażant był.
Pamiętam, próbowałem samemu wyjechać, ale mi się nie udało. No i dobra, i teraz pytanie zasadnicze, czy się nam to zapisało? Ty, zapisało się. <laughs> Czyli się, kurczę, znam się na rzecz. Nie ma o czym mówić nawet. W sumie tak teraz mam rozkminy, bo ja w JohnDeere nie mogę ustawić właśnie zapisu takich ścieżek, ale taki problem popełniałem, że ja nie pauzowałem w momentach, kiedy cofałem. No ale czekaj, czy jak ja wałowałem, to cofałem? To nie cofamy. No nie wiem, muszę to w tym roku rozgryźć, żeby to w JohnDeere też działało, bo przecież to jest bardzo proste. Przecież tam do wałowania nie jest to aż tak niezbędne, bo przecież przy tych szerokich wałach to można się zrobić delikatną nakładkę, czy tam się troszeczkę ominie, to się nic nie dzieje. No ale już dla samej satysfakcji, że się potrafi, żeby to zrobić. Będzie ciężko oczywiście, że będzie. No i dobra. No jest ciężko, bo zwłaszcza, że nawigacja sygnał straciła elegancko. Ale już jest z powrotem. No lekko nie jest. I to pole zakończone, będzie można przyjeżdżać na kolejny kawałek. To jest taki wąski przejazd, ale mam nadzieję, że się bez problemu złamie, chociaż w jedną stronę jemu się udało, to i mi się powinno udać. To się sprawnie, elegancko składa. Muszę się przyzwyczaić do tego gazu, że jest tylko gaz ręczny i trzeba pamiętać, żeby go zwalniać. No i dobra, powolutku trzeba wyjeżdżać. Coś wiatr się jakby zerwał trochę. Może coś jeszcze będzie chciało padać. Kurwa. Wyciąć tego wariata.
To już było zrobione. My się przenosimy tutaj na pole obok, tylko trzeba bardzo powoli, bo tu są doły. Przy zmianach biegów niekiedy ta skrzynia się agresywnie potrafi zachować, szarpie. Ale z czwórki na szóstkę. Z szóstki na ósemkę już nie, bo ona co dwa biegi zmienia. Można zmieniać co jeden, tylko z tyłu trzeba wtedy przycisk przytrzymać. Ale tylko na polnej drodze ten traktor jest jak wóz drabiniasty. Na nierównym terenie. No ale to nie do tego on służy. Tam w oddali są pola z jęczmieniem ozimym, tam gdzie kosiliśmy zeszły weekend. No i teraz na tym kawałku będziemy i na początek zrobimy sobie raz po prostu wokoło tą skrajną ścieżkę. Najtwardszą. Ciekawe, jak sobie będzie radził. Dobra. No ciężko ma, ale jakoś powoli idzie. Bieg wyżej. Idzie. To może nie będzie aż takiej tragedii. Łóżki lecą.
Musiałem się zatrzymać, ponieważ małą awarię odkryłem. Czy no awaria to może słabe określenie, a nie. Czy to jest awaria, czy mi się po prostu... Nie, ona się tak odchyla chyba. Czy nie? Co to się stanęło? A, zabezpieczenie wypadło, zobacz. Wszystko się zgadza. Czyli jednak awaria. Wypadło jedno zabezpieczenie od łapy. Jak one się zakładają, bo powiem szczerze, że nigdy przyjemności zakładać ich nie miałem. Trzeba to jakoś młotkiem zabić? Chyba trzeba. Żeby to się działo na ciasno. Bo tak, to przecież nam wyleci, nie? A jak to tutaj siedzi w tym? Muszę sobie zobaczyć. Czyli tak. Aha, nie, nie trzeba, to po prostu samo z siebie. Sprytne to rozwiązanie jest. Bo to tutaj też jako wyciągnę rękoma, też wyciągnę. Okej, spoko. Czyli to tylko na takiej zasadzie, że się rękami to wkłada. Ciskówka taka. Cyk. I siedzi. Spoko, resztę mamy. Gdzieś mi to niedawno wypadło, tak mi się wydaje. Ale się ci upierdzieliłem w ciągu tego dnia. Jeszcze na koniec powtórka z rozrywki. Tutaj reszta śrub jest, nic nie wypadło. Tutaj tej nie ma, co trzeba by znaleźć. To jest śruba dziesiątka. Bo poza tym chyba wszystko spoko. Tu, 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 tu. I tu wszystko chyba jest. Na pewno mierzę taką śrubę. Zobaczcie, jak to wygląda. Potężnie to wygląda. Jest to potężny zestaw. Zobaczymy, co te śruby ma. Fota musi być.
Już jestem za połową, jeśli chodzi o drugi kawałek i to raczej będzie mój ostatni kawałek dzisiaj, bo już godzina 20:20. Nim zrobię tutaj, kurczę, poprzeczki, to 21 złapię spokojnie i tu zostanie jeszcze jeden kawałek na tym gospodarstwie do obrobienia. To Ed sobie to jutro zrobi i będzie się przenosił na kolejne gospodarstwo. Powiem szczerze, że to fajna odmiana, tak sobie usiąść i pojeździć takim kolosem. Jutro też się fajny dzień zapowiada, bo oreczka. Z takich statystyk ciekawych mogę powiedzieć, że spala ten bandyta ponad 100 litrów na godzinę. Więc to już jest też wynik godny, nie ma co się oszukiwać. To chyba z 1000 litrów zbiornika jest, jeśli się nie mylę. No miejscami jest twardo, naprawdę twardo, muszę maszynę podnosić, spłycać, zatrzymuję się niekiedy. Już wiem, dlaczego na tych poprzeczkach tak słabo wszystko rośnie, z racji, że to nie jest tak idealnie uprawione, jak być powinno. Tutaj zbierana była słoma z rzepaku. Bele były robione, tam dwie się rozwaliły w rogu pola leżą. Wyciągnęli je tam za granicę pola, to tam to raczej nie będzie przeszkadzało <clears throat> w tym, żeby to tam uprawić. Znaczy wygląda to nie najgorzej, jeśli chodzi o uprawienie, bo dobrze jest uprawione. Potem się jeszcze ze dwa razy to uprawi agregatem i będzie można siać pszenicę. Co to tam będzie w planach, ale po rzepaku to raczej pszenica. Będzie twardo. I jest twardo. Robiłem sobie tak przejazdy na mijankę. On jest na tyle zwrotny, że bez problemu się daje nim zawrócić. Chociaż tu kolega robi tak, że sobie po prostu dzieli pole na kawałki po prostu. Robi przejazd, cztery omija, wjeżdża i tak kręci cyrkle. Ja zrobiłem tak, ponieważ mi się tak bardziej podobało. Tutaj wachluję pomiędzy tymi biegami.
Jak na przykład teraz, już drugi raz mi się zdarzyło, że mi się przycisk pomylił i zamiast wbić bieg wyższy, podniosłem maszynę, bo są blisko siebie te przyciski. Bo jak to wygląda? Tutaj mamy ustawianie podnoszenia maszyny, to jest hydraulika. Jest po prostu przepisana czasówka, więc na jedno kliknięcie mi podnosi przez kilka sekund, to działa. Tutaj mamy skrzynię biegów, a tutaj mamy uruchomienie nawigacji, widzicie. I w takich momentach, jak się zatrzymuje, dobrze by było po prostu się wyrobić i podnieść w pole, ale nie zawsze się da, bo czasami jest to tylko moment. Najgorzej jest na ścieżkach, bo ścieżki są najtwardsze. Tutaj mamy wszystkie dane na ekranie, na potrzebne obroty, prędkość, bieg, ilość płynów ustrojowych i temperatury. Ciekawy jestem, jak jutro będzie orka szła i do orki będę miał 690, więc to też ciekawy się dzień zapowiada, bo reszta ciągników jest zajęta. Dzisiaj w niej olej zmieniłem, więc jest gotowa do ciężkiej pracy. Już można zgłębić. I już idzie na pełnej głębokości. Wyłączyłem nawiew, żeby nie huczał, już się gorąco w kabinie robi. Tak w kabinie, jak możecie zobaczyć, to miejsca sporo. Tu kolega sobie założył burdelowe oświetlenie, elegancko w nocy pewnie świeci. Tak zwane burdelowe oświetlenie. Kilka dni na tym gospodarstwie spędził, to już chyba jego czwarty dzień tutaj. Albo trzeci. Ale jutro skończy i się przeniesie. A już ostatnie kilka przejazdów zostało i będę robił poprzeczki. Sprawdzam, czy wszystko gra. To się ma ruszać, bo jak się nie rusza, to znaczy, że się skrzywiło tutaj. Skrzywił się stworzeń, ale wszystko gra tak jak trzeba. Więc nie ma się tutaj nad czym rozczulać. Tyle, że trzeba nadal ruszać do roboty. Już 20:37, tutaj po 21 skończę.
Nie ma sensu za dużo szaleć. Jutro też jest dzień. Pipcie, że opuściłem kabinę. Wiem o tym, że opuściłem. A już wracam. O, klima tutaj grzeje. Nie grzeje, a chłodzi tutaj klima aż nazbyt. Przy ruszaniu zawsze trzeba sprzęgło wycisnąć. No i ciśniemy dalej.